Potem przechodzimy już do, do transformacji kształtów. I to jest to sto dwa. Ten poziom wprowadza elementy płynnej transformacji między kształtami. Można to porównać jakby do choreografii geometrycznej, gdzie każda figura naturalnie przechodzi w następną. I tak rozpoczynamy od trójkąta, gdzie utrzymujemy go przez czterdzieści pięć sekund, czyli wydłużamy odrobinę to utrzymanie kształtu w porównaniu do trzydziestu sekund z poprzedniego jakby kroku. I następnie wpisujemy w niego koło, idealnie wypełniając jego przestrzeń. Trójkąt nam delikatnie zanika, potem to samo wpisujemy, opisujemy kwadrat na tym, na tym kole. I tak samo czterdzieści pięć sekund utrzymujemy ten, ten kwadrat, czyli mamy wydłużenie jakby praktyki, mamy wydłużenie utrzymywania tego kształtu, żeby potem móc bardzo znacznie dłużej siedzieć w wizualizacji, żeby móc znacznie dłużej przedłużać ją albo bawić się po prostu ile chcemy być w tej wizualizacji, zrobić sobie taką incepcję. W kolejnym poziomie, czyli sto trzy, wprowadzamy kolor i ruch. I tutaj na tym poziomie mamy dwa nowe elementy, czyli kolor i ruch. Pracujemy z trzema podstawowymi kolorami, czerwonym, niebieskim i żółtym. Tworzymy dynamiczne kompozycje, gdzie jedna stabilna figura stanowi tło dla drugiej, poruszającej się płynnie przez ekran mentalny, czyli przesuwamy sobie te figury przez, przez ekran. I tutaj kluczowe jest utrzymanie kontroli nad ruchem. Figura musi się przemieszczać jednostajnie, czyli z jednoczesną prędkością, jak tak po niewidzialnej osi, tak zachowując swój rozmiar i kształt. Oczywiście ona nie ma mrygać, nie ma sobie skakać, nie ma, nie ma falować.